W Kambodży stabilnie, niektórzy wciąż orbitują gdzieś wysoko, przekonani o swojej zajebistości i o tym, że wszystko się im należy, tak więc pewien kambodżański dżentelmen oburzony publikacjami na swój temat zakazał używania swojego wizerunku, dlatego wszystkie dane w tym materiale zostały zmienione. Witam Państwa, ja jestem Hanka i zapraszam na kolejne wydanie Palmowego Flesza, jedyne obecnie rzetelne źródło informacji z Kambodży i świata.
Żeby zrozumieć istotę problemu, należy przypomnieć, że jakiś czas temu Donald z kanału Smutna Azja wziął udział w live'ie organizowanym u wielkiego Don Luciano. Był to jego pierwszy z dwóch, które zaszczycił swoją skromną osobą. Ośmiogodzinny live, na którym postawiony w ogniu pytań prezesa, nasz wesoły Donald obnażył całkowicie swój brak wiedzy w kwestiach, w których podobno miał brylować i udzielać cennych rad innym. Na kanale Kamboszoty jest godzinny skrót, gdzie każdy może zapoznać się, z jakim przypadkiem mamy do czynienia. Tak więc Donald zgarnął za live'ika trochę grosza, wrócił do siebie do domu i stwierdził, że został zmanipulowany oraz wykorzystany i przy okazji wyszedł na głupka i to wszystko przez podstępnego prezesa, który prawdopodobnie dosypał czegoś Donaldowi do drinka, a jego wiedza i doświadczenie biznesowe jest rzeczą niepodważalną i prawdziwą. Owy live mógłby bez problemu posłużyć jako scenariusz kabaretowy, dlatego też grzechem było nie użyć go na kanale, a w dodatku w dniu premiery nasz Donald skusił się na kolejnego live'a, mimo że tak ubolewał po pierwszym przy okazji, oglądając materiał o sobie.
Sprzedaży warzywnych sałateczek oraz tajemniczej wody, którą sam produkuje. Tak więc jak wygląda biznes sałatkowy Mańka?
Niektórzy mają tam obawy i tak dalej.
Dobra. To o, do paczki papierosów. Oczywiście tej sałatki jest dotąd, nie?
Dajemy 130. Więc w sklepie, że 20%.
Już. No to $1.80 plus 20% to ty nic nie zarabiasz.
No może być tak. Mało jest tak. Mało.
Sprzedajesz jedną dziennie. Jak ktoś się pyta, co robisz, to mówisz, że sałatki produkujesz. Z tego twojego telefonu nagrywany?
No, na przykład.
I obnażana była jego niewiedza przez Don Luciano swojego lajfa, święcie przekonany o swojej zajebistości.
Że dla mnie to tam strasznie prowokacją zapachniało u Adama, więc
Winą za taki przebieg spotkania obarcza naturalnie doktora Lucjana.
Adam.
Nie będziesz trzymał ze mną, będzie niedobrze.
Będę trzymał z Adamem.
A muminki, widzisz, jak cię załatwiłem.
Palmowy raj mnie czasem tam pokazuje. Ale ja powiem szczerze, że tak no nie pochwalam jakoś mnie to tam, jak ktoś pokazuje mnie, to tak też myślę, że palmowy tak specjalnie pokazuje. Wiecie, to taka technika socjologiczna, ten żebrak, ten tamto, ten głupi, tamten ten, a dziecko w przedszkolu zauważy, że jest to odpowiednio profilowane. No na przykład palmowy, no nie, nie możesz użyć. Jakoś tak nie odpowiada mi do końca forma, której, no tak, ale palmowy, no jakoś mi nie odpowiada ta forma, której gdzieś tam jakoś przedstawiasz, no, albo na przykład, nie wiem, to, że ja właśnie to tłumaczę, to, że ja tam mówię na przykład źle, że do widza się jakiegoś źle odzywam, no to jest mój problem, bo robię to u siebie. Ale jak gdzieś to ktoś promuje, to tego.
Ale to nie musi być, wiesz, palmowy, to nie musi być takie, że poniżające, o. Jak Adama robisz, to nie jest tam zawsze on gdzieś tam jakimś prezesem, jakimś tam bossem. Wiadomo, że to jest wszystko w tym formie rozrywkowej, ale
Natomiast istnieje pewien sposób, aby uzyskać zezwolenie na użycie wizerunku Donalda i jest to...
A jak dasz donata, to pomyślę.
Palmowy raj. 10 złotych. Na podróż do Ziemi Świętej.
dziękuję palmowy.
Donate został wysłany i czekamy na pozytywne rozpatrzenie wniosku. Do tej pory musimy przestrzegać reguł odnośnie wizerunku i stosować się do zasad nakreślonych przez Donalda co do jego osoby i treści publikowanych na jego temat.
Nie no, ale tak można by było to tak milej przedstawić, niekoniecznie jak właśnie tam Adam mnie na live'ie przedstawił. No tak jakoś sympatyczniej, subtelniej palmowy. Tak subtelnie, żeby to fajnie było, no. Żeby właśnie widzowie chcieli pisać, a nie, że jakieś komentarze tam, że Maniek to taki, owaki. O to chodzi. No ale wiecie, jak już jestem gdzieś, to tak, żeby to było jak celebryta. No właśnie, no pan mógłby tu zrobić jakiś ciekawy, ale nie o jakiś tam, że biznesmen Maniek, tylko że na przykład chłop pojechał bez grosza i jakoś sobie radę daje. No i tak pozytywnie to, żeby było. No nie wiem, no można zrobić jakiś film ciekawy o mnie. Nie musi być to, że żebrze. Na przykład pokazuje ludziom, jak Jak robić biznesy w Kambodży, o, w ten sposób przedstawić.
Tak więc kanał Palmowy Raj staje prawdopodobnie przed największym wyzwaniem, z jakim do tej pory przyszło się nam zmierzyć i stworzyć superprodukcję wręcz oscarową na temat.
Nagrać film o wszystkich sukcesach Manka.
Obiecujemy, że kiedy tylko Donald oficjalnie na swoim kanale da nam zielone światło na publikację swojego wizerunku, ruszymy do produkcji.
Polskie knajpy w Azji Południowo-Wschodniej robią furorę. Po barze Candice na Phuket, należącym do grupy Pająka, kambodżańska ośmiornica postanowiła otworzyć swoją metę w Siem Reap. Polonia 4.0 to ekskluzywny koktajl bar połączony z elementami kuchni fusion, a za niesamowity nastrój odpowiada około 200 lampek choinkowych sprowadzonych z Chińskiej Republiki Ludowej. Obecnie jedno z najmodniejszych miejsc na mapie Siem Reap.
Ośmiornica świętuje otwarcie Polonii 4.0, jak zwykle dość nietypowo. Sam Don Luciano niespecjalnie tego dnia miał ochotę pocić się przy piecu.
Nie życzymy sobie jeszcze dzisiaj jakiejś tam klienteli. Ktoś przyjdzie, to przyjdzie, ale wolimy, że nie.
Kelnerki gdzieś komarowały,
Tu sobie jedna pani śpi, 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 sobie śpi. A gdzie śpi druga pani? Podejrzewam, że druga pani śpi w pokoju.
a wspólnik przybył z przypudrowanym nosem. Mimo tak niegościnnej aury, szanowni goście dopisali.
Goście, u nas goście. Stoły zestawione i siedzi tam 1, 2, 3, 4, 5, 6 osób.
Jako pierwsi zjawili się Sina oraz promieniejący poczciwy Krzychu, który, przypomnijmy, poprzedniej nocy rozbił bank, spędzając na lajwie 11 godzin. Wyciągnął 11 tysięcy złotych. Adrenalina była w nim na tyle duża, że nie kładąc się spać, od razu postanowił upłynnić część gotówki.
Nie spałem, od razu strzałka z Siną do sklepu, bo tak jeszcze nie było gorąco.
Nowa pralka, lodówka, wszystkie urządzenia znanych zachodnich marek, zaś poczciwy Krzychu nie szczędzi grosza, a Sina jest zachwycona. Na koniec Krzychu zabiera swoją dziewczynę do dużego dyskontu odzieżowego i wyposaża w sportowy komplecik, nowe spodnie, koszulkę na ramionczkach, spódniczkę oraz koszulkę z wymownym napisem. Wszystko bardzo eleganckie i ze smakiem. Kilka minut po 17 zjawiają się muminki, mimo że u muminków w przeciwieństwie do Krzycha z kasą krucho, o czym informuje nas sam Mumin.
Także przy okazji bardzo Was proszę, żebyście oglądali te reklamy. A ostatnio, nie wiem, nieciekawie ten miesiąc.
Mumin wraz ze swoją rodziną pod knajpę zajeżdża tuk-tukiem. Przewidział, że się dziś upodli i nie będzie w stanie wracać o własnych siłach. Natomiast pogazował zdecydowanie za mocno, zaś następnego ranka wsiadł na skuter i spowodował wypadek, po którym o mały włos nie stracił stopy.
Noga mnie napierdzila, walnął mi prosto w nogę.
Co się stało? Czemu miałeś wypadek? Kto jest winny?
No może i moja wina była większa, bo wjechałem jak święta krowa.
Się zamyśliłem.
A jeśli jesteśmy przy stopach, to zdecydowanie większy problem ma Gabcio, który obecnie testuje mąkę od pająka
Kolumbijska mąka od pająka.
i prawdopodobnie przyjął za dużo. Po knajpie latał niczym Żyd po pustym sklepie, upocił się potwornie, a na koniec pokazał stopę.
Bo to boli bardzo mocno. Zakładanie buta to jest katorga.
Wspomnieliśmy o pająku, dlatego trzeba również powiedzieć, że kilkanaście dni temu willi Don Luciano wizytowali ludzie tajlandzkiej grupy pająka.
Przyjechał do mnie sobowtór, klon, bo...
Sobowtór. Piotrek jest za bardzo zajęty, musiał wysłać sobowtóra. <laughs> Piotrek ma zlecenie teraz.
Piotrek.
Przywieźli ze sobą mąkę, która ma być dostępna w Polonii 4.0, zaś sami testowali nowy produkt pochodzący z gorzelni ośmiornicy w Ratanakiri. Oczywiście należy również wspomnieć o nieobecnych. Wielkim nieobecnym otwarcia okazuje się Krzychu Rower, nie mamy żadnych informacji, co uniemożliwiło dotarcie kambodżańskiej jedynce na miejsce. Zapewne zjawi się wkrótce. Drugim nieobecnym był Donald, który na live'ie nie zdążył zebrać odpowiedniej sumy i się nie pojawił. Należy przypomnieć, że Donald podchodzi do projektu Polonia 4.0 bardzo sceptycznie, o czym wspominał u siebie na streamie.
Powiem wam tak, szczerze, nie wróżę jakiegoś wow. Ten dom jest no daleko od centrum, nic tam specjalnego nie ma, ale miejsce to furory nie robi, więc
No, machaj, machaj.
Donald okazuje się niezłym śmieszkiem, uderza także w Gabcia.
to będzie mała przerwa w tych live'ach. Jeszcze się rozpiję i będę z wielkim kciukiem chodził, jak inni youtuberzy.
Podagra to taka raczej pijacka choroba, bym powiedział.
Całkiem niedawno Donald próbował rozkręcić aferę subową.
No zrobił akcję na live'ie teraz, żeby odsubskrybować mój... Znaczy, no, żeby widzowie zabrali suby, no. Adam tak wymyślił i kazał swoim widzom, więc...
O, spadają, odchodzą. Faktycznie, no, przeszło ponad 20 subów, odeszło. No, machaj, machaj.
No i dobrze, i przecież takich widzów nie potrzebuję. Po co tacy widzowie tutaj? Karol żegnam, Mariusz również żegnam. Prezes ci będzie kazał z okna skoczyć, to też skoczysz? Adam kazał, Machaj będzie kazał, prezes kazał. Rządzić to może tam u siebie w domu. No nie wiem, Machaj, czy to dobrze tak robić.
Obnażył się chłop i tyle.
Dla mnie to jest... Idziemy na wojnę.
Wychodzi na to, że mamy w stadzie czarną, niepokorną owcę. Ostateczną decyzję, co się z nią stanie, czy pójdzie jak Filipek do strzyżenia,
Już, już nie chcę tego.
czy może do odstrzału. Decyzję podejmie jak zawsze w takich sytuacjach kambodżańska jedynka.
To wszystko na dziś, moi drodzy, to był Palmowy Flash, jedyne obecnie rzetelne źródło informacji. Zapraszam do lajkowania, subskrybowania i hojnego donatowania. Kolejny program już wkrótce, a tymczasem nie dajcie się dymać i niech wam się darzy. Do zobaczenia.
ព្រោះរូបថ្លៃបងបានស្រីធ្វើជាសង្សារព្រោះអូនចាំមែនតែអូនសន្យាធ្វើខ្លួនអោគ្នា។